Hej, cześć, witajcie, z tej strony Vespar, a to jest pierwszy poradnik do gry Don't Starve. W dzisiejszym poradniku pokażę wam, jak najprościej przetrwać pierwszą noc. Zapraszam. Pierwszą czynność, jaką musimy wykonać, jest to zbieranie chrustu. Ilość chrustu, która przyda nam się na pierwszą noc, wynosi od dziesięciu do piętnastu, jednakże nie zaszkodzi mieć go więcej. Także polecam nazbierać go tyle, ile możecie. Kolejną czynność, jaką musimy wykonać, jest to zbieranie trawy. E, ilość trawy, która przyda nam się do przetrwania pierwszej nocy, wynosi porównywalnie jak ilość chrustu, czyli od dziesięciu do piętnastu, jednakże więcej nie zaszkodzi. Następnie musimy znaleźć kamienie, które są porozrzucane po całej krainie. Przydadzą się nam one do tworzenia przeróżnych narzędzi. Ściemniło się, zatem bezzwłocznie musimy stworzyć siekierę. Za pomocą siekiery ścinamy drzewo. Z drzewa wypada nam drzewo oraz nasiona. Nasiona możemy wykorzystać, aby posadzić nowe drzewo. Natomiast ze zwykłego drewna tworzymy ognisko. Właśnie tak. Jak najbardziej przeżycie pierwszej nocy może być trudne. Nie zapominajmy również o tym, że do ogniska trzeba dorzucać co jakiś czas chrustu, gdyż ognisko wygasa. Żeby zabezpieczyć się w tym celu, gdyby nagle nam rozgasło ognisko, polecam sobie stworzyć pochodnie. Pochodnia również ma wyczerpujący zasób paliwa. Jeżeli chcemy ją zapalić, po prostu zamieniamy ją z siekierą. Daje ona bardzo nikłe światło i bardzo szybko się wyczerpuje. Jednakże czasami może być to kluczowa rzecz, która umożliwi nam przetrwanie pierwszej nocy. Jak widzicie, promień naszego światła z ogniska zmniejsza się, czyli musimy dorzucić nieco chrustu. Jak widzicie, poziom światła znów się powiększył. Jako paliwo dla ogniska możemy wykorzystywać również zwykłe drewno, które zetniemy z drzew. Szczerze mówiąc, jest to lepsza metoda, bardziej oszczędna, dzięki czemu możemy sobie zostawić nasz chrust na narzędzia, na przykład kilof. Ale o tym kiedy indziej. Jak widzicie, przetrwaliśmy pierwszą noc. Dla mnie nie było to takie trudne, jednak dla niektórych może być to troszeczkę skomplikowane. Jak widzicie, po całej nocy nasz poziom głodu nieco spadł, dlatego polecam rano zjedzenie jakiejś ilości pożywienia, którą znaleźliśmy.
Dziękuję za obejrzenie tego poradnika. Prowadzę również serię Let's Play z Don't Starve, także polecam sobie zobaczyć, aby podpatrzeć niektóre ciekawe pomysły. Oraz zapraszam Was do oglądania kolejnych poradników, którzy, które okażą się również na tym kanale i mam nadzieję, że do czegoś się one Wam przydają. Co planuję zrobić w przyszłości? Planuję pokazać, jak najlepiej rozwalać skały oraz jak najlepiej chwytać króliki. Dziękuję za obejrzenie tego poradnika. Mam nadzieję, że przydał Wam się on do czegoś oraz że teraz przeżycie pierwszej nocy w Don't Starve nie będzie już dla Ciebie takie trudne. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie.